Siostry, bracia, pewien współbrat prawie 2 lata temu udzielił mi takich 11 rad. I on to nazwał, że to są takie właśnie rady starszego współbrata do młodszego. Jedna z tych rad brzmi w ten sposób. Czytaj wiersze. One pozwalają zachować wrażliwość. No i kierując się w życiu tymi radami, mając je gdzieś w sercu, no właśnie, staram się je praktykować mniej lub bardziej, to wychodzi. No i mając też w pamięci tą radę, którą udzielił, postanowiłem właśnie sięgnąć do tej poezji, poczytać trochę wierszy. No i mój wybór padł na takiego brytyjskiego poetę z XIX wieku. I przez długi czas twórczość tego poety, Gerarda Maneya Hopkinsa, była bardzo zapomniana, ale obecnie od dłuższego czasu ona przeżywa swój renesans. I ostatnio właśnie czytałem kilka jego wierszy i w jednym z nich zwróciłem uwagę na słowo Wielkanoc. I na pozór wydaje się, że to jest taki mało istotny szczegół w ogóle. No jedno słowo, zwykły rzeczownik, w dodatku w utworze, który w ogóle nie jest związany ze zmartwychwstaniem, ze świętami. Ale co ciekawe, autor wiersza nie używa tego słowa Wielkanoc jako rzeczownika, tylko jako jakiegoś określenia wydarzenia, jakiegoś czasu w ciągu roku, tylko że ta Wielkanoc w jego wierszu jest użyta jako czasownik. I o co dokładnie chodzi? Bo jak na razie może to wydawać się takie bardzo abstrakcyjne. Niestety, no, polskie tłumaczenie też nie wyraża dokładnie intencji tego poety, ale gdybyśmy to chcieli tak gdzieś mniej więcej wyrazić, to by brzmiało to w ten sposób. Niech On sprawi w nas Wielkanoc, albo też w innym tłumaczeniu, niech zmartwychwstanie w nas. I być może teraz słuchając tego wygląda to tak, jakbym starał się dzielić włos na czworo, szukał tutaj dziury w całym, bo co to za różnica tak naprawdę, czy w jakimś angielskim wierszu jedno słowo jest zapisane jako rzeczownik albo jako czasownik. No ale musimy o tym pamiętać, że twórczość poetów właśnie bardzo często, a szczególnie właśnie tego, jest naszpikowana takimi, no właśnie, subtelnymi niuansami i one niosą naprawdę w sobie wiele znaczeń. Wielkanoc, zmartwychwstanie, siostry i bracia, to jest zwycięstwo Chrystusa nad śmiercią, nad grzechem. To jest taka jedna wielka proklamacja, że no właśnie, Bóg zwyciężył, że grób jest pusty, a ten, który umarł, tak naprawdę żyje. I to jest świt nowego dnia, największy dzień chrześcijańskiej wiosny, bo wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, wszystko ożywa.
I my zwracamy uwagę tutaj bardzo mocno na Chrystusa, że to On zwyciężył, że to On żyje i to jest prawda. I tak ma być, oczywiście. Ale w tym wspomnianym wierszu poeta też nam zwraca uwagę na to, że Wielkanoc i zmartwychwstanie, one są dla nas. Że to my jesteśmy częścią tego wydarzenia, że my też w tym wydarzeniu w ogóle bierzemy udział. I to jest właśnie wydźwięk tego czasownika, czyli jakaś aktywność, jakaś czynność. My dzielimy z Chrystusem tę radość i my dzielimy też to zwycięstwo. I my nie przychodzimy do naszego Kościoła, żeby być właśnie biernymi świadkami, jedynie widzami tego, co się tutaj dzieje. Bo Jezus nas zaprasza do czerpania owoców z tego zwycięstwa, swojego zwycięstwa. Bo Wielkanoc i zmartwychwstanie, one są dla nas. Przeżywaliśmy Triduum od czwartku. I to była taka zachęta do tego, żeby wziąć udział też w tym, co przeżywał Chrystus. W smutku i opuszczeniu Wielkiego Czwartku, w śmierci Wielkiego Piątku, w ciszy Wielkiej Soboty i właśnie teraz, ostatecznie w zwycięstwie Niedzieli Zmartwychwstania. I my rzeczywiście gdzieś jest taka pokusa, żeby traktować liturgię, Triduum szczególnie, jak taki teatr rozłożony na trzy akty. Każdy kolejny dzień tego Triduum to kolejny akt. Ale to wszystko, te wydarzenia w życiu Jezusa, kiedy On cierpiał, kiedy wyszedł z grobu, to jest też właśnie część naszego życia. To jest też moment dla nas, żebyśmy my mogli odkryć, że też tak przebiega nasze życie i że my też bierzemy w tym wszystkim udział. Że ta Wielka Noc też jest w nas. I święty Paweł mówi nam, że umarliście i wasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. I jeśli my doświadczamy tego, co Chrystus, to my doświadczamy tego w pełni. Bo Pan Bóg, to nie jest tak, że On nie dopuszcza nas do siebie albo dopuszcza nas tylko częściowo, ale On się nam daje cały, cały się nam oddaje. I jeśli On umiera, to bierzemy też w tym udział. I to są też te dni właśnie Wielkiego Piątku, jakiejś depresji Wielkiego Czwartku, pustki Wielkiej Soboty. Ale jeśli On zmartwychwstaje, to my również zmartwychwstajemy. On, który po 3 dniach wyszedł z grobu, też nas wyciąga z grobów. Wyciąga nas przede wszystkim z grobu naszego grzechu. A jeśli razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus. I to nam też pokazuje, że nasze życie, ono się nie kończy śmiercią, bo Chrystus żyje. On nie umarł. Ale też pokazuje nam to to, że jest coś więcej niż tylko życie tutaj na ziemi.
Że my bierzemy udział w życiu wiecznym. I Jezus nam to wskazuje właśnie na to nowe, zmartwychwstałe życie, które wychodzi z grobu i które jest przemienione Jego łaską. Jeśli On nas wyprowadza z tego naszego grobu, to znaczy, że my żyjemy. Żyjemy jako ktoś nowy, odmieniony, zmartwychwstały. I kiedy to się dzieje? Możemy sobie przypomnieć nasze spowiedzi. To jest ten moment, kiedy Chrystus nas wyciąga z grobu. I miejmy nadzieję, że umiera w nas tylko to, co jest grzeszne. I tylko nasze grzechy w tym grobie zostają. I On daje nam w ten sposób taką nową perspektywę, że każdy, kto w Niego wierzy, też przez Jego imię otrzymuje odpuszczenie grzechów. Siostry i bracia, nie wspominamy dzisiaj tylko jakiegoś faktu historycznego sprzed 2000 lat, który dotyczył tylko Jezusa, bo zmartwychwstanie też nas dotyczy. I to jest też nasze zmartwychwstanie, nasze powstanie do życia. I spójrzmy dzisiaj na ten dzień właśnie z takiej perspektywy. I pamiętajmy, że nasze zmartwychwstanie to nie jest tylko 9 kwietnia 2023 roku, bo z Chrystusem cały czas rozpoczyna się w naszym życiu coś nowego, odmienionego. A Wielkanoc, no to jest taki szczególny moment, takiego uświadomienia sobie, może nawet przypomnienia. Święty Jan, kiedy wszedł do grobu, to ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze Pisma, które mówi, że On ma powstać z martwych. I być może dzisiaj też jest w tobie jakieś zwątpienie albo nawet niewiara, że to nie dotyczy ciebie, że to jeszcze nie teraz, no bo albo po co Bóg miałby w ogóle to robić dla ciebie. Ale zwróćmy też uwagę na to, że kamień naszego grobu jest odsłonięty i widać też wschodzące słońce. I od tego wyjścia z tego grobu, no, nas dzieli tylko jedna decyzja. Spójrz i uwierz.